Uroczystość oraz sposób na to, żeby podziękować im za służbę, także te w czasie odgrywania hejnału z wieży mariackiej. Liturgiczne wspomnienie świętego Floriana to święto wszystkich strażaków. W Krakowie szczególne miejsce, razem ze swoim patronem, mają w Bazylice świętego Floriana i to tam co roku gromadzą się na odpuście.
Chcemy razem we wspólnej modlitwie wyprosić dla naszej parafii wszystkich, którzy na co dzień nawiedzają nasz Kościół, a szczególnie dla wszystkich małopolskich strażaków, dla Krakowa i całej ojczyzny Boże błogosławieństwo i potrzebne dary.
Święty Florian swoim życiem i śmiercią dał przykład wiary oraz gotowości pomocy drugiemu człowiekowi.
Obchodząc święto świętego Floriana, przypominając sobie te wszystkie wydarzenia z jego życia i wspominając świętą liturgię, naśladujmy go w jego odwadze, waleczności i niezłomnej wierze w Boga. Niech jego przykład pomoże nam przetrwać w trudnych chwilach i doda siły w walce o naszą wiarę. Wszyscy jesteśmy wezwani do poświęcenia się dla innych, tak jak to robił święty Florian, i do wytrwania w naszej wierze, jak to czynił on przed swoją śmiercią.
Na koniec mszy uczestnicy odpustu wzięli udział w procesji z bazyliki na plac Jana Matejki, a po powrocie do kościoła biskup Robert i ksiądz Grzegorz Szewczyk otrzymali odznaczenia za zasługi dla pożarnictwa. Piotr Ćwik, Archidiecezja Krakowska.